Siemaneczko, w końcu doczekaliśmy się momentu, na który czekaliśmy ponad trzynaście miesięcy. S C S ogłosiło mapę Louisiana już dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w blogu Introducing Louisiana i od tamtej pory pojawiły się aż dwadzieścia cztery blogi, każdy pokazujący inny element tego klimatycznego dodatku. Dzisiaj zrobimy pełne podsumowanie, wszystkie miasta, wszystkie drogi, bagna, mosty, porty, tunele, customowe depoty, przemysł, special transport, nowe funkcje oraz całą unikalną naturę Louisiany. Wszystko, co S C S pokazało od dnia ogłoszenia aż do ostatniego bloga przed premierą, a premiera jest już jutro. Ten odcinek zawiera kompletny przegląd całego D L C Louisiana od A do Z. Wszystkie informacje w jednym materiale, bez przekopywania internetu i szukania pojedynczych wpisów. Jeśli lubicie takie podsumowanie i chcecie jutro wpaść na pierwszy gameplay z Louisiana D L C, to wrzucajcie suba i dajcie znać w komentarzu, czy kupujecie ten dodatek, albo czy w ogóle gracie w A T S a. A teraz lecimy zobaczyć, jak wygląda najbardziej klimatyczne, bagienne, muzyczne i wyjątkowe D L C w historii American Truck Simulatora. Zanim S C S zaczęło pokazywać screeny z Louisiany, zrobili coś fajnego. Przedstawili ekipę, które to D L C dłubie po nocach. Jest Dawid, szef projektu, mówi wprost, stan mały, ale naładowany atrakcjami. Dużo niestandardowych miast, ciekawa architektura, nowe branże i customowe depoty. Jest Zuzana, specjalistka od układania dróg, węzłów, mopów i truck stopów, czyli ta osoba, dzięki której nie latamy po mapie jak G P S po pijaku. Joanna ogarnia mapę i roślinność, a w Luizjanie to ważne, bo tu każde drzewo wygląda, jakby zaraz miało cię zjeść. Mchy, bagna, dzikie chaszcze, klimat totalnie inny niż na zachodzie. Następnie Tomas, kiedyś bardziej natura, teraz uwielbia depoj, przemysł i miejsca załadunku. Idealnie, bo tu jest miks bagien i fabryk. Są też świeże twarze. Katrina, Eliska, Terka, Teresa, Wandula. Większość z nich ma Luizjanę jako pierwszy D L C. Dostali od razu pakiet hard mod. Drogi nad bagnami, mokradła, małe miasteczka i łączenie tego wszystkiego w coś, co musi działać w skali A T S a. Podsumowując, ekipa mówi wprost, stan piękny, trudny, ale robią go z zajawką. Żeby zrobić dobrą Luizjanę, S C S wsiadło w auto i po prostu pojechali tam na research trip. Ekipa w składzie spec od asetów, dróg, roślin, senior map designer i David jako lead. Wjeżdżają od strony Teksasu z i dziesiątki. Pierwszy przystanek Welcome Center i od razu klimat tabliczki, nie karm aligatorów, uważaj na węże, jezioro z pływającymi wyspami roślin, pomosty w lesie oblepionym Spanish Moss i pająki, takie, których nikt nie chce mieć nad łóżkiem. Dla nich to też był szok skalą, wszystko większe, parkingi, krawężniki, hydranty, robili nawet zdjęcia przy śmietniku, żeby później wiedzieć, jak go odwzorować w skali człowieka w grze. Odwiedzili Port Fourchon, Oak Alley Plantation, masę historycznych centrów, miast, porty, przemysł, różne typy dróg i truck stopów. Był też przystanek na Avery Island, czyli dom słynnego Tabasco, zwiedzanie fabryki, historii sosu i degustacja lodów o smaku Tabasco.
Idealne, jak lubisz żyć niebezpiecznie. Na koniec wprost po zobaczeniu tego na żywo będzie im łatwiej zrobić Louisianę tak, żeby wyglądała i czuła się prawdziwie, a po tej wycieczce połowa ekipy już mentalnie mieszka w U S A. Louisiana bez porządnych truckstopów by nie przeszła. S C S od razu pokazał, że w D L C będzie pełen przekrój od ogromnych kompleksów z masą stanowisk i parkingów po małe przydrożne stacje typu tankuj i leć dalej. To też fajne będzie w road tripie. W praktyce zawsze gdzieś po drodze będzie miejsce, żeby zatankować, podłubać coś przy ciężarówce albo po prostu zrobić pauzę i wypić wirtualną kawę. Idealne spoty na convoy mode, parkujecie obok siebie, robicie screena, ekipa z Polski w Louisianie i jedziecie dalej. S C S dosłownie mówi, widzimy się na truckstopie w Louisianie. No i ja też tam zamierzam parkować. Piszcie mi w komentarzu, czy będziecie tam parkować. Jak wbijemy do Louisiany, to pierwsze, co będziemy widzieć, to nie bagna, tylko Welcome Centers. Na I dziesięć mamy najpierw Orange Travel Information Center po stronie Teksasu, stoliki, toalety, osobny parking dla trucków, czyli klasyka. Kilka kilometrów dalej już po stronie Luizjany kolejne centrum, podobnie wyposażone, ale w innym klimacie. Na I dwadzieścia w kierunku Teksasu jest Travel Information Transfer Łaską. Tam już w ogóle mają miejsca na pikniki i nawet kino, jak komuś się naprawdę nie śpieszy z dostawą. W środku stanu na I dziesięć i I dwadzieścia są większe rest areas, idealne miejsce na obowiązkową przerwę. S C S szczególnie podkreśla tę nad rzeką Atchafalaya, droga nad bagnami, dookoła mokradła, klimat jak z filmu. No i oczywiście Weigh Station na I dwanaście koło Baton Rouge. Jak cię wołają, zjeżdżasz, jak nie zjedziesz, to wiedzcie, w A T S-ie tradycyjnie kończy się to mandatem, a nie miłym liścikiem. Tu mamy blog z perspektywy Lukasa, gościa odpowiedzialnego za asety. On mówi wprost, Louisiana to jeden z najciekawszych projektów, jakie robił. Architektura to totalny miks. French Quarter w Nowym Orleanie, kreolskie domy, plantacje na Mississippi, plus nowoczesne wieżowce i mosty, zapory, bariery przeciwpowodziowe, czyli stary klimat i nowoczesna inżynieria w jednym kadrze. Jego robota to dopilnować, żeby setki nowych modeli powstały na czas. Brandy, depoty, landmarki, mosty, porty. Najpierw robi listę wszystkiego, co potrzebne, potem rozdziela zadania, dogląda od Sachera, sprawdza jakość, poprawki, terminy i tak dla kilku projektów naraz. Iowa już wyszła, teraz jest Louisiana i są dwa tajne D L C, pewnie South Dakota i Illinois. Do tego musi wybierać, co w ogóle trafi do gry, bo skala A T S nie pozwala wrzucić wszystkiego. Trzeba wybrać takie budynki i miejsca, żeby lokalsi od razu poznali miasto, a reszta graczy miała efekt wow. Na koniec mówi wprost, robią to z pełnym zaangażowaniem i liczą, że gracze poczują tę samą radochę jak oni przy tworzeniu. Teraz wchodzimy do miast Luizjany, Lafayette, miasto nad rzeką Vermilion, kiedyś Vermilionville, Potem nazwane na cześć generała Lafayette, w A T S zobaczymy między innymi katedrę Świętego Jana, kościoły, szkołę, dużo czerwonej cegły, klasyczny południowy klimat. Houma, jedziemy z Nowego Orleanu drogą dziewięćdziesiątką i wpadamy do miasta, które zaczynało od ryb, futer i krewetek. Dziś to centrum seafoodu i drewna. W grze mamy bibliotekę, bank, biurowce, wszystko okraszone nutą bagiennej Luizjany. Monroe, północny wschód stanu, spory ośrodek przemysłowy, tu dostarczamy ładunki do dużego miasta, a po drodze mijamy First Baptist Church i campus University of Louisiana, czyli trochę nauka, trochę biznes, czyli kasiora dla nas najważniejsza. Natchitoches, najstarsza stała osada w całej Luizjanie, Purchase, miasteczko nad jezioro rzeką Cane River Lake, pełne historii i małych landmarków jak Central High School czy szkoła dla wyjątkowo zdolnych. Idealne miejsce na spokojny kurs po starych uliczkach. Louisiana to nie tylko wielkie miasta, S C S mocno podkreśla małe miejscowości, Winfield klasyczne małe południowe miasteczko, sąd, poczta, kościół z wysoką nowoczesną wieżą, miasto mocno powiązane z koleją i lasami. Mansfield, spokojne miasteczko przy ważnym szlaku z historią sięgającą wojny secesyjnej. Po drodze mija się szkołę, bank i kościół z tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku. Klimat Small Town America w pełnej krasie. Kurczę, lubię bardzo ten klimat. Piszcie mi w komentarzu, czy lubicie klimat amerykańskich małych miasteczek. Oberlin małe, ale historyczne, ważne. Jest sąd z tysiąc dziewięćset dwunastego roku wpisany na listę zabytków, ratusz, dookoła lasy i bagna. Idealne tło do nocnego kursu w deszczu. Cameron totalnie inny klimat, wybrzeże, huragany, budynki na palach, ślady po sztormach, port, magazyny, statki. Widzimy miasto i od razu wiemy, że tu natura rozdaje karty. Tallulah, pola bawełny, ryżu, kukurydzy, soi, po horyzont, do tego sąd i kościół w centrum. Idealne miejsce, żeby poczuć rolnicze serce stanu. Jeżeli lubicie naturę w E T S-ie albo w A T S-ie, to Louisiana to będzie uczta. Mamy tu bagna, rzeki, jeziora, lasy, bajo, wszystko w jednym D L C. To się naprawdę zapowiada ciekawie. Stan dzieli się na trzy główne typy krajobrazu: gęste lasy, prerie, rozległe mokradła i bagna. Mississippi przez tysiące lat nanosiła muł, budowała nowe kawałki lądu, zmieniała koryto i tak powstała cała ta sieć jezior martwych odnóg i bagien. Jeśli chcecie poczuć klimat rzeki, lecimy U S sześćdziesiąt pięć wzdłuż Mississippi. Jak chcemy typowe bayou z cyprysami i aligatorami w tle, kierunek południowe wybrzeże i droga L A osiemdziesiąt dwa. Na północy z kolei czerwone ziemie doliny Red River i łagodne pagórki wzdłuż I dwudziestki i jednym słowem zero monotonii. Przechodzimy do drugiej paczki miast Lake Charles. Z jednej strony chemia, rafinerie, rury, zbiorniki, pełen przemysł, a z drugiej hotele, kasyna, neonowe życie nocne, czyli klasyka. My wieziemy ładunek do rafinerii, a po prawej stronie miasto się bawi.
DeRidder, małe miasto przy granicy z Teksasem, ale ważne przez sawmill i papiernię. Do tego słynne Gothic Jail i sąd hrabstwa. Klimat małe, ale pracowite. Port Fourchon to już nie tyle miasto, co potwór przemysłowy. Na samym końcu L A jeden, port, stocznie, terminale naftowe, rurociągi, ruch jak na autostradzie. Do tego ślady po huraganach, budynki na palach, zardzewiały sprzęt. Czuć, że tu się ciężko pracuje. Aleksandria, serce logistyczne stanu, przecinają się tu I czterdzieści dziewięć, U S sto sześćdziesiąt pięć, U S sto sześćdziesiąt siedem, U S siedemdziesiąt jeden. Idealne miejsce, żeby rozwijać firmę. Masa potencjalnych tras i depów, plus elektrownia, kościoły, zabudowa miejska. I teraz się tak zastanawiam, Port Fourchon będzie miało mm, więcej, e, firm i że tam będzie się opłacało kupować, e, garaż, czy w Aleksandrii. Louisiana bez mostów by nie działała, tu wszystko jest na wodzie, więc S C S zrobiło z tego osobny blok. Mamy Horace Wilkinson Bridge w Baton Rouge, najwyższy most nad Mississippi. Robi wrażenie. Crescent City Connection w Nowym Orleanie, wjazd do miasta jak z filmu. Huey P. Long, OK Allen Bridge, kolejny klasyk nad rzeką i przede wszystkim Lake Pontchartrain Causeway, najdłuższy most nad ciągłym akwenem wodnym na świecie. Do tego mosty w Lake Charles, Houma Twin Bridges, Level Bridge, L A jeden Bridge, Simmers Port Bridge, Veterans Memorial Bridge. W praktyce połowa screenshotów z tego D L C to będzie ciężarówka na moście, bo widoki będą mega. Sieć dróg w Luizjanie to też osobny temat. Na południe miast L A jeden z bramką na Port Fourchon i bramki na dojeździe do Lake Pontchartrain Causeway. Widać, że tu się za mosty płaci. L dziesięć tnie cały stan ze wschodu na zachód, przejeżdżając przez Atchafalaya Basin. Największe bagno rzeczne w U S A. Droga idzie wysoko nad wodą, idealne miejsce na timelapsa. Na północy I dwadzieścia na osi wschód-zachód przez takie miasta jak Monroe, a I czterdzieści dziewięć idzie z północy na południe aż do Lafayette. Krzyżują się w Shreveport, największym węźle drogowym D L C. Poza tym masa skomplikowanych skrzyżowań w Nowym Orleanie, Baton Rouge i Shreveport i nawet kilka rond, żeby Europejczycy poczuli się jak w domu. Port Fourchon dostaje jeszcze swój własny blok, bo to jest endgame przemysłu w tym D L C. Na końcu L A jeden wjeżdżamy w ogromny kompleks. Port rzeczny, zakłady chemiczne, zbiorniki na ropę, pierwszy customowy stoczniowy depot w A T S-ie. Do tego serwis dla trucków Truck Stop, bo tysiące ciężarówek dziennie przewija się przez to miejsce. Wokół klimaty ciężkiego życia nad zatoką, domy na palach, budynki naruszone przez huragany, zardzewiały sprzęt.
Idealne miejsce, żeby poczuć, że ta robota nie jest lekka ani dla ludzi, ani dla ciężarówek. Druga tura małych miasteczek. Ferriday, spokojne miasteczko przy Mississippi, ma swoją First Baptist Church, dużo zieleni i klimat, że życie płynie wolniej niż nasze obroty silnika na luzie. Ruston, miasto uniwersyteckie, Louisiana Tech University, robi tu robotę, trochę farm, trochę nauki, trochę lokalnego biznesu. New Iberia, bliżej wybrzeża, otoczone plantacjami trzciny cukrowej i kanałami. Jest remiza strażacka jako landmark i ogólnie klimat Starego Południa. Bastrop, miasto zbudowane na drewnie i papierni, sąd, bank, klinika, klasyczne małe centrum dookoła przemysł. Abbeville, brama do mokradeł przybrzeżnych, kajuński klimat, sąd hrabstwa, stare domy, kościoły, idealna miejscówka, żeby się zatrzymać, popatrzeć i pojechać dalej w stronę bagien. Shreveport to jedna z gwiazd D L C. Północny zachód stanu, duże miasto nad Red River, wjeżdżamy przez charakterystyczne mosty, widzimy hotele, kasyna nad wodą, centrum kongresowe, są duże biurowce, w nocy wszystko świeci jak Vegas w miniaturze. Też jest planetarium, stadion, arena, sporo klimatu eventowego, mecze, koncerty, imprezy. Dla nas ważniejsze, że dookoła jest pełno depów i garaż, więc to świetne miejsce, żeby rozwinąć firmę w Luizjanie. Mówiąc wprost, Shreveport to miks ruchu, świateł i ciężarówek. Będzie gdzie robić screenshoty. Jedna z rzeczy, które robią robotę w A T S-ie, to customowe depoty i w Luizjanie mamy ich sporo. Tutaj S C S pokazuje pięć takich miejsc, trzy farmy Natchitoches, Oberlin, okolice Oak Alley, dwa depoty drewna i w tym jeden koło The Rider. Farmy są duże, zbudowane ręcznie z masy asetów, pola, silosy, magazyny, wszystko pod konkretne towary, od bawełny po zboża, krowy i drób. Depoty drzewne pokazują, jak ważny jest przemysł leśny w Luizjanie. Plantacje sosny, ogromne stosy drewna, ciężki sprzęt. W skrócie jest mniej kopiuj wklej prefabów, co bardzo nam się teraz podoba, że w końcu robią coś z tym. Mam nadzieję, że jeszcze garaże zaczną zmieniać, bo są na kopiuj wklej. Więcej miejsc, które wyglądają jak konkretne lokalizacje i o to chodzi. Louisiana to nie tylko mosty i bagna, ale też sztuka uliczna. W Ruston możemy trafić na Mural Experience Ruston z brzoskwiniami w tle, w Mansfield dwa murale z motywem flagi U S A, jeden baseball, drugi lotniczy. W Shreveport ogromne kolorowe malowidła na ścianach, jedno wręcz zasłania cały wysoki budynek. Murale są też w Lafayette, Baton Rouge, Houma. Generalnie jak będziemy patrzeć nie tylko na G P S-a, to sporo zobaczymy. Do tego dochodzą statuły, Kolumb w Baton Rouge, pomnik przy Atchafalaya Welcome Center dla weteranów, wzruszająca rzeźba matki z dziećmi w Houmie. Małe rzeczy, ale robią klimat, że to żyjący stan, a nie tylko tło pod tiry. Doczekaliśmy się, S C S wrzuciło też pierwszy gameplay z Luizjany, trasa prowadzi z północy od Port Fourchon aż w okolice Lake Charles przy granicy z Teksasem.
Na filmie widać wszystko, co ma zrobić wrażenie. Bagna z cyprysami, mosty nad wodą, wielkie węzły drogowe, Nowy Orlean w tle, przemysł, farmy i porty. No i klasyczne work in progress. Może się zmienić, ale wiadomo, i tak wszyscy pauzują film co trzy sekundy, żeby szukać nowych dróg i miast. Druga część o customowych depotach, tym razem cięższy kaliber przemysłowy. Mamy dwa porty rzeczne, Baton Rouge, Lake Charles, stocznię, kopalnię soli, elewator zbożowy. Port Baton Rouge to gigant, miejsce, gdzie spotyka się droga, kolej i rzeka. Lake Charles to z kolei miks energii i przemysłu. Masa towarów przewija się non-stop. Stocznie to serce przemysłu offshore, holowniki, pogłębiarki, statki serwisowe, a my dowozimy części konstrukcyjne i sprzęt. Kurczę, może w przyszłości będziemy przewozić jakieś holowniki albo pogłębiarki. To by było fajne D L C. Piszcie mi w komentarzu, co o tym myślicie. Kopalnia soli, stare, ale wciąż ważne źródło surowca. Od jeżdżenia po chemię, elewatory zbożowe przy ujściu Mississippi, symbole eksportu amerykańskiego rolnictwa. Czyli naprawdę jest co wozić i gdzie kręcić zestawem. No i w końcu dwie największe gwiazdy, Nowy Orlean i Baton Rouge. Nowy Orlean, muzyka, jedzenie, klimat, wszystko nad Mississippi. W A T S-ie przejedziemy się po Crescent City Connection, zobaczymy dom, centrum kongresowe, port wycieczkowców, Narodowe Muzeum drugiej wojny Światowej, Canal Street, miasto ma żyć nawet jak jedziemy tylko na dostawę. To czujemy, że to centrum świata. Baton Rouge, okolica stanu, najpierw wjazd przez Horace Wilkinson Bridge z genialnym widokiem na rzekę i miasto. W środku Old State Capitol, jak w zamku, New State Capitol, najwyższy w U S A, do tego muzeum, stadion, arena, U S S Kidd, Muzeum Sztuki i Nauki. I oczywiście oprócz tego wszystkiego są depoty, przemysł i ładunki, bo zwiedzać zwiedzamy, ale kasa sama się nie zarobi. W Luizjanie woda rządzi, więc S C S dorzuciło promy i mosty zwodzone. Promy Cameron Holly Beach, Cote Blanche i prom w Port Fourchon, który jest jednym łącznikiem z magazynami offshore. Przejażdżka promem to chwilowy odpoczynek, ładny widoczek, animacja, spokój przed kolejną trasą. Do tego mosty zwodzone i śluzy w takich miejscach jak Monroe, Houma czy Old River Lock. Czasem trzeba będzie się zatrzymać, poczekać, aż przepłynie statek i do tego też buduję klimat, że tu wszystko jest synchronizowane z wodą, nie tylko z ruchem ciężarówek. No i wreszcie najważniejsze, data premiery Louisiana D L C do American Truck Simulator wychodzi czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli to już jutro. Do tego S C S wrzuciło oficjalny trailer pełen miast, mostów, bagien, portów i paru ukrytych smaczków. Na finiszu devsi tylko dopieszczają ostatnie detale, a my możemy się szykować na pierwszy wjazd przez Baton Rouge, Nowy Orlean, mokradła, porty, plantacje i lasy.
Jak zawsze proszę, żeby dorzucić D L C do Steam Wishlist, bo to pomaga im z algorytmami i daje znać, że ludzie czekają, a my i tak wiemy, że większość z nas będzie tam w dniu premiery. Piszcie mi w komentarzu, czy kupujecie D L C Louisiana. Teraz coś dla fanów ostrych sosów: Avery Island i Big in Louisiana. Avery Island to taka zielona wyspa wśród bagien, pełno starych dębów, roślin, dzikich zwierząt, czaple, jelenie, aligatory, ale najważniejsze to dom słynnego sosu z czerwonej butelki. S C S nie mogło użyć prawdziwej marki, więc mamy Flavor Fair, fabrykę jedzenia, z której będziemy wozić ostre sosy i jalapeno po całych Stanach. Druga część to Special Transport w Luizjanie, kilka nowych ciężkich tras. Nowy Orlean do Lafayette, Lake Charles do Natchitoches, Shreveport do Baton Rouge, Houma do Port Fourchon. Wielkie ładunki, eskorty, policja, ciasne zakręty, piękne widoki, czyli dokładnie to, co lubimy w Special Transport. A wy piszcie mi w komentarzu, wieziecie ostre sosy czy mocarny ładunek ponadgabarytowy? Louisiana ma dać nam trochę potu na kierownicy i masę frajdy na trasie. No i mamy to, S C S wypuściło nowe wydarzenie w World of Trucks, Cruising Louisiana. W ramach eventu czeka nas wspólne wyzwanie, przejechać sto dwadzieścia pięć milionów mil, czyli to jest jakieś dwieście jeden i pół miliona kilometrów i zrobić dostawy do dziesięciu różnych miast Luizjany, żeby zgarnąć nagrody. Southern Wings, unikalne malowanie A T S, Golden South, złota zawieszka do kabiny oraz dodatkowy pluszowy miś, który pojawia się jako bonusowa nagroda w tym wydarzeniu. Prawdopodobnie będziemy musieli dojechać do któregoś z miast i to by było na tyle, jeśli chodzi o pełne podsumowanie wszystkich dwudziestu czterech blogów prowadzących do premiery Louisiana D L C, bagna, mosty, porty, plantacje, miasta, depoty, special transporty, wszystko, co S C S stworzyło przez ponad rok. Już jutro ląduje w American Truck Simulator. No to na koniec mam do was pytanie. W który region Luizjany ruszacie jako pierwszy? Bagna, mosty, Nowy Orlean, a może od razu Port Fourchon? Dajcie znać w komentarzu, a jeśli chcecie zobaczyć pierwszy gameplay z premiery, to wrzucajcie suba. Dzięki za oglądanie i jak zawsze keep on trucking.